Witam Państwa bardzo serdecznie. Moje nazwisko Magdalena Cieśla, jestem prezesem Fundacji Life Balance, która, że tak powiem, prowadzi ten projekt, bo nie jesteśmy jego inicjatorem, natomiast mamy przyjemność wraz tutaj ze Śląską Izbą Lekarską go organizować. I będziecie mnie dzisiaj sporo słyszeć pewnie, dlatego że będę Wam trochę opowiadać o tym właśnie, kto będzie występował, będę prowadzić, jak również też podzielę się na samym końcu swoimi doświadczeniami w pracy z młodymi osobami zagrożonymi kryzysem i nie tylko, ogólnie sytuacją w szkołach, ponieważ nasza fundacja głównie zajmuje się tym, że jeździmy po szkołach średnich, szkołach podstawowych i uczelniach i prowadzimy warsztaty prewencji depresji, wspomagania zdrowia psychicznego młodych osób. Stąd też właśnie ten projekt to jest dla nas taka piękna możliwość też tego, że możemy tutaj też również w województwie śląskim trochę podziałać, ponieważ jesteśmy, jak już pewnie wiecie, po części z Warszawy. Ja tutaj na samym początku, żeby nie przedłużać, bo wiem, że pani profesor bardzo się śpieszy, chciałabym przede wszystkim podziękować Śląskiej Izbie Lekarskiej za to, że możemy organizować tutaj tą konferencję. Za chwilę też i pani, szczególnie pani dyrektor Joannie Andrzejewskiej, która też za chwilę też do Państwa parę słów powie. I chciałam też podziękować pani Joannie Daszczyk-Biernat, która w ogóle stworzyła ten projekt, była inicjatorką tego projektu, która zauważyła ten problem i zgłosiła go do Urzędu Marszałkowskiego i dzięki temu Państwo możecie, dzięki tej pani możecie tutaj właśnie być i także bardzo dziękujemy. Ja już oddaję głos teraz pani Joannie Andrzejewskiej, dyrektor Śląskiej Izbie Lekarskiej.
Dziękuję Pani Prezes. Dzień dobry, Szanowni Państwo. Dzień dobry Pani Profesor. Witam wszystkich bardzo serdecznie w siedzibie Śląskiej Izby Lekarskiej. Chciałam zwrócić uwagę na moją koszulkę, proszę Państwa. Essa w języku młodych ludzi, jak pewnie Państwo wiedzą, oznacza spokój i luz. Jeszcze w zeszłym roku było to podobno najbardziej popularne sformułowanie używane przez młodych ludzi. Stąd nazwa tego projektu Psychoessa, ocalić zdrowie psychiczne młodych. Takim impulsem do stworzenia tego projektu była historia, którą usłyszeliśmy. Przytoczę ją Państwu, chociaż pewnie Państwo znają tego typu opowieści. Otóż jeden z wychowawców młodych ludzi opowiadał, jak wraz z grupą młodych przed obozem wakacyjnym zebrali się, zbiórka była na dworcu.
I wśród opiekunów była jedna osoba, która pracowała w szpitalu psychiatrycznym jako sanitariusz, więc miała takie doświadczenie w kontakcie z osobami z zaburzeniami psychicznymi. I w którymś momencie ta osoba podeszła do jednego dziecka, zaczęła z nim rozmawiać, odeszli gdzieś na bok i okazało się, że ten młody człowiek planował rzucić się pod pociąg, który miał za chwilę przyjechać. Więc ta świadomość tego człowieka, to, że wiedział być może z obserwacji, dzięki swojemu doświadczeniu zawodowemu wiedział mniej więcej, jak rozpoznać pewne symptomy zagrażające, był w stanie w tym momencie zareagować. Natomiast pozostali opiekunowie byli przerażeni tą sytuacją, bo stwierdzili, że wszyscy patrzyliśmy na to dziecko i nikt nie zauważył, że coś tutaj złego się dzieje. W związku z tym myślę, że tego typu projekt jest niezwykle ważny, żeby właśnie wychowawcy, opiekunowie młodych ludzi byli wyposażeni w takie narzędzia reagowania, żeby byli po prostu świadomi tego, co się może dziać z młodymi ludźmi, że są takie sytuacje, które też zagrażają życiu tych młodych ludzi. Bardzo dziękuję Pani Magdaleno za to, że jest taka możliwość zorganizowania tego projektu. Chcemy nie tylko zwrócić uwagę na ten potężny problem, ponieważ psychiatrów dziecięcych w województwie śląskim jest 39, tak? Podczas gdy na przykład internistów jest ponad 2000, ponad 600 kardiologów, czyli ta skala deficytu kadrowego, jeśli chodzi o psychiatrów dziecięcych, to jest gigantyczny problem. Więc ja z tego miejsca apeluję, jeżeli słyszą nas młodzi lekarze, którzy szukają swojej drogi zawodowej, o to, żeby być może zastanowili się nad wyborem takiej specjalizacji. Natomiast tutaj ten projekt ma za zadanie wyposażyć, nie tylko uświadomić, że jest problem, ale wyposażyć Państwa, opiekunów, wychowawców, młodych ludzi w stosowne narzędzia reagowania. Także życzę bardzo owocnego spotkania, owocnych warsztatów, które będą jakby pokłosiem tej konferencji. I wszystkiego dobrego Państwu życzę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani dyrektor. No właśnie, to jest jedna z wielu trudnych historii. Jeżeli to by była tylko jedna, byłoby inaczej, ale tych historii jest multum. Coraz więcej i coraz więcej, te statystyki są coraz bardziej przerażające. Niestety, dlatego trzeba coś z tym zrobić, a myślę, że Państwo też, każdy z Was ma jakąś historię, która właśnie jest bardzo podobna do tej historii.